Witam w kolejnym odcinku Dying Light dwa. W ostatnim odcinku tutaj skończyliśmy koło wyrka. Tu podniosłem rzeczy z skrytki. Tu na bioderku była taśma. Tak, w tym odcinku chciałbym wyjść. Pierwsze tutaj te, przejdziemy się po bazarze. Zobaczymy, jakie ludzie mają dla nas zadania. I później lecimy na miasto Villedor. Dobra, idziemy.
Pięć lat nauki jak krew w piach.
Coś się stało?
Ej, ty jesteś ten pielgrzym, którego chcieli wieszać? O stary, miałeś niezłego farta. Też by mi się przydał. Jestem uczniem Alberto, ale pewnie już niedługo. Już trzeci raz podchodzę do tego testu. Jeśli znowu mi się nie uda, rzemieślnik Alberto mnie wyrzuci.
Kim jest rzemieślnik?
No tak, jesteś nietutejszy. Racja? Rzemieślnicy tworzą nowe technologie, wprowadzają innowacje, najróżniejsze gadżety pomagające w walce. Szefem szefów jest tutaj Alberto. Tak jak mówiłem, uczę się u niego. Ludzie śmieją się z niego, że nie ogarnia, zapomina języka w gębie, ale to jebany geniusz.
Co to za test?
Nasze kozy. Trzymamy je w klatkach, bo wyżerają plony. Ale przez to są smutne i dają mniej mleka. Wymyśliłem więc ogrodzenie, zasilane bardzo niewielkim napięciem. Dzięki niemu kozy nie będą się panoszyć, a jednocześnie będą dawały mleko. Nazwałem mój wynalazek elektrycznym pastuchem.
Trochę brutalne. Zestresowane kozy dają gorzkie mleko.
Poważnie? Kozy się stresują?
Ty byś się nie stresował, jakby ktoś cię poraził i sięgał ci między nogi?
Nie, no, napięcie jest niewielkie. Tylko je połaskoczę.
Więc co stanowi problem w tym wynalazku?
Potrzebuję kilku części elektrycznych. Wyciągnę z nich oporniki i inne przydatne rzeczy. Brakuje mi kilku części. Trudno je znaleźć. Obawiam się, że nie zdążę na czas. Może byś mi pomógł? Jeśli je dla mnie znajdziesz, dam ci któryś z moich wypasionych wynalazków.
Oby nic związanego z kozami.
Nie no, coś ciekawszego.
Zobaczysz. O ile wiem, można je znaleźć w dwóch miejscach. Jedno to sklep z narzędziami na Fitzwilliam Place, niedaleko wieży ciśnień. Alberto mówi, że na bank tam będą. Ale to ciemna strefa, pełna przemienionych. Musisz pójść tam nocą.
A druga opcja?
Miejsca opuszczone przez wojskowe patrole. Jedno jest na południe od Horseshoe, blisko starej podstacji.
Zobaczę, co da się zrobić, ale niczego nie obiecuję.
Będę bardzo wdzięczny.
Mhm. Trzeba było podnieść te elektryczne części, jak szukaliśmy biomarkera.
Aiden, jak tam, chłopaku? Poużywałeś życia w mieście?
Byłem tu i ówdzie.
<laughs> Wiesz, najlepsze balety są zawsze w centrum. I to właśnie nasz kierunek. Mam plan, jak przejść. Powiem ci wszystko na miejscu. Spotkajmy się na dachu, przy głównej stacji metra.
Znalazłeś te części?
Jeszcze nie.
Wiedziałem. Nic z tego nie będzie.
Nie peniaj, już lezę.
Żołnierzu, dobrze zrobiłeś, uruchamiając tamten wiatrak.
Mogę mieć dla ciebie pracę.
Jak krew w piach.
Jaki wiatrak?
Uważaj na siebie.
Co w świata?
Nie poznajesz mnie? Czy masz alergię na kasę? Słuchaj, pielgrzym. Możemy zbić fortunę. Musisz mi tylko skołować buraki, rzodkiew, pasternak.
Tu jest! Bierz go, Ed, morderca!
Co?
Julian, Luke się zatruł. Bebin mówi, że wodą, którą mu sprzedałeś.
Co? Przecież ja nie handluję wodą.
Kłamiesz! Wyraźnie powiedział, że to twoja woda. Teraz biedny już tylko majaczy.
Może już majaczył, kiedy mnie oskarżał.
Nie wiem, czy to coś zmienia, ale przed chwilą proponował mi jakieś lewe interesy.
Wiedziałam. Już po tobie, Julian.
Chwilę, chwilę. Macie jakiś dowód?
Pewnie. To była woda z butelki. Luke dostał ją w twojej butelce. Karl cię powiesi, jak mu o tym powiem.
Bebin, czekaj! Przysięgam! Ja nawet nie sprzedaję wody!
Jeśli kłamiesz, to masz przejebane.
O, o.
Skoro nie sprzedajesz wody, to skąd ktoś wytrzasnął twoją butelkę?
Nie ktoś, tylko Luke! Pewnie ją ukradł. To do niego podobne. Ale nawet jeśli to zrobił, moja woda jest czysta jak kryształ.
Jesteś pewny? Jak ją składujesz?
Kupuję w butelkach.
Nie mogła być zanieczyszczona?
Wątpię. Mój dostawca Marco ma wodę pierwsza klasa.
W takim razie może to zemsta.
Niby za co? Wszyscy mnie tu lubią, nigdy nie miałem wrogów. Czekaj, czekaj. Kurwa. Chyba że Marko. Sukinsyn. Jak o tym pomyślę, on jeden miał kosę ze mną. Stara historia. Zresztą nieważne. Słuchaj. Drań mieszka nad starym sklepem w zachodniej części miasta, na Houndfield Lane. Za tę wodę dałem mu kilka kilo swojej najlepszej mąki. Udowodnij, że on za tym stoi, a połowa mąki trafi do ciebie. Zrobisz to dla mnie?
Chyba mogę to sprawdzić.
Jest jeszcze jedna sprawa. Trochę delikatna. Butelka tej wody mogła trafić też do Hansa.
Podobno jej nie sprzedajesz.
Nie sprzedaję. Zrobiłem wyjątek dla Hansa i... Możesz go ostrzec? On też mieszka przy Houndfield, kilka budynków dalej.
Coś mi tu śmierdzi, Julian. Obyś mówił prawdę, inaczej ciężko ci będzie pomóc.
<clears throat> Ja, ja. Tu mamy sklep. Broń. Hmm. Hmm. Okay.
Słyszałeś?
Siema Alberto.
Odbędą się zawody.
Tak. Tak, tu się ulepsza ogólnie schematy i poziom tych schematów.
Gotów, by zapoznać się z moim towarem, synu?
dwieście osiemdziesiąt, co? <clears throat> Poczekaj.
Auf Wiedersehen.
No i fajnie.
Co się dzieje w Central Loop, odkąd S P ograniczyło tam dostęp? Niektórzy mówią, że renegaci planują atak.
Pod C możemy wszystkie zbędne rzeczy za jednym zamachem sprzedać.
O, sprzedałem.
Tworzę i po prostu powiedz, czego chcesz.
Teraz schematy kupujemy.
Aha, w końcu ktoś podobny do mnie.
No, ile mam hajsu? Gdzie to jest? A tu w rogu. Dobra. Różowy kupię.
Nadzwyczaj... Świetna jakość. Jestem wdzięczny za klientów twojego pokroju.
Ja, ja.
Mówi się, że zapasy wody są na wyczerpaniu.
Dobra, to
A to są kiepskie czasy.
bazar
Witam, drogiego
został.
klienta.
Nie, jeśli ktoś zdołał dorwać Lukasa.
Przebiegnięty oczami.
Ktokolwiek go załatwił, musiał być bardzo silny.
Dałem ci pieniądze, żebyś kupił wodę. A ty co?
Albo zrobiła to cała grupa.
Karta mi szła jak nigdy.
Czyli to nie mógł być przypadek.
Skąd mogłem wiedzieć, że to oszuści?
Aitor musiał się ucieszyć.
Nie rozśmieszaj mnie.
Jeśli nawet tego nie organizował.
Daj spokój, stary. Przecież nic się nie stało.
A, tu! Y,
Wiedziałeś, że to miasto
Myślę.
to zanim pójdziemy jeszcze, to chcę jeszcze wam coś pokazać, bo tutaj na górze jest tam znajdźka.
spłonęło w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, ale wszystko odbudowano. Cóż, nie przetrwało to jednak zbyt długo, nie?
Minęło jedenaście lat, odkąd bombardowania chemiczne zabiły prawie każdego w tym mieście.
Tu
Bóg mi świadek.
można
To pierwsze, o czym myślę każdego dnia, jak tylko otworzę oczy.
wejść. Nie wiem, czy to z tej strony idzie się? Chyba z tej. Do tego. Najgorsze jest, bo tu belka jedna. Oj, dupa.
Postawiłeś już szklarnię?
Jeszcze nie. Brakuje mi folii na okrycie.
Nie.
To nie koniec świata.
I tak wlazłem z takiej strony, gdzie tu można wskoczyć.
Wiesz już, co w tym roku robisz z ziarnem?
Połowa na sprzedaż, a druga dla siebie.
O. I tu.
Nie przypominaj mi o nim, jeszcze mi nie oddał za zeszły rok.
Przy dobrym. Gdzie to jest? Tutaj. No. Nie trzeba biegać naokoło. Tu trzeba dobrze trafić. Idziemy po znajdźki. Tu, tu, tam, tu.
Tak, tu można wejść ogólnie już na pierwszym levelu. Tylko mówię, tam nie trzeba naokoło biegać, tylko tam po kładce. Hmm. Tu jest koperta z kodem. Tu jest y, schemat. O. A tu jest save. O. pięćset dziesięć. pięć. I mamy kolejne nagranie. Tak, tu koperta, tu schemat. No już chyba ja, wszystko. Tak, tu sobie możemy normalnie zeskoczyć już. Tylko zeskakujemy poza y, bazarem. Tutaj zawsze jak zjeżdżamy, to taki zombiak wylatuje. Nie wiem po co. Tu ogólnie jest tu, gdzie był początek i tu były te deski rozłożone, a teraz już nie ma.
Nie podoba mi się ta pogoda.
Takie jakby uproszczenie dla nas
Świat jest szary i mokry.
na początku gry. Dobra, zebraliśmy znajdźkę. Znajdźkę. <laughs>
Żaden ze mnie fan opery, ale potrafię docenić klasyczny łomot.
Zebraliśmy znajdźkę. No to teraz y, tak. Y,
Ciekawe, czy w zawodach wystartuje jeszcze taki as jak Ogar.
tu bym uciął. Dobra, no to tutaj skończymy. Widzimy się w kolejnym odcinku.